Nie wiem, czy słyszeliście, ale znowu księżniczka Disneya zmarła. A, to była Mulan. Ona walczyła. Walczyła podobno z jakąś księżniczką, która ją napadła. Ach, i wiecie, kto znalazł jej ciało? Jasmina. Leciała na dywanie. Poważnie tak było. Szybko zadzwoniła do detektywa. I okazało się ją Śnieżka. Wiecie, ona jest trochę taka od trupów. <laughs> W końcu sama była półtrupem. A ostatnią osobą, którą widziała Mulan, była... Boże, ta od ciastek i od żaby. To trochę dziwne, nie? Bardzo dziwne. Może chciała wykorzystać jej ciało do ciastek. Tak podejrzewa Śnieżka. Ale mówi, że nie. Innym podejrzanym jest... Ach, Roszpunka. Wiecie, jak ona pierdolnie tymi włosami.